Siemano, dziś taki nietypowy odcinek, trochę świąteczny, odbijemy sobie od tych inwestycji, no i pogadamy i przedstawię wam kilka moim zdaniem niedocenionych i tanich skinków. No z tą niską ceną to w sumie kwestia sporna, bo będą takie, które można zgarnąć za kilka złotych, no i takie, za które trzeba będzie zapłacić kilkadziesiąt, ale bardziej skupiłem się na stosunku jakości do ceny. Wartości poszczególnych rzeczy będę brał ze Steama, no bo tam zazwyczaj ludzie kupują te skinki, przynajmniej takie osoby, które nie są zaznajomione z jakimś buffem i tak dalej, no i wszystkie warianty będą w lekkim zużyciu. Zachęcam do zostawienia suba i lecimy. I jako że to są warianty lekkie zużycie, no to niektóre kosztują dość dużo tych pieniędzy, więc jak wtedy ktoś ma mniej, no to można po prostu zejść na te niższe jakości. Zaczynamy od skina Czarny Lotos. Jest on dość prosty, nieprzekombinowany, mamy motyw tego kwiatu, no i fajnie to wygląda. 6,15 zł on kosztuje. Dalej jeden z moich ulubionych akaczy w grze, no naprawdę to połączenie zielonego, niebieskiego, te elementy troszkę futurystyczne, no czynią tego akacza naprawdę kozackim, no i za minimal wear musimy zapłacić 50 zł. Dalej mamy skin Kora Mózgowa, też nie jest to jakoś super skomplikowane, ale przy tym bardzo fajnie to wygląda, kojarzy mi się z jakąś taką gumą balonową, więc fajny skin za 15 zł. Dalej mamy skina do AWP Gałęźnica, no i ten wąż jest naprawdę super. Warto też dodać, że ta lufa też ma takie jakby swoje łuski, te zielone elementy na lufie. Kurczę, no jest to bardzo fajne, clean, no i kosztuje takie cudo 20 ziko. Najtańszy dzisiaj skin, Glock Wschód Słońca, 2,70 zł, no i mamy miasto, mamy księżyc. Kurczę, mi się to podoba, nie? Przy takiej cenie naprawdę myślę, że fajna budżetowa sprawa. Dalej Digiel szyna świetlna za 6 zł. No i jest to taki strasznie budżetowy po prostu żar. Tu na lufie mamy te elementy ogniste, trochę złote. Fajna sprawa. Dalej MP9 łańcuch pokarmowy za 14 zł. No i w stylu takich animacji kojarzy mi się, nie wiem, trochę z takim Rick and Morty i dużo tutaj kolorów, dużo się dzieje. Dalej Mac 10 Dyskotechnologia. No i tu całą robotę po prostu robi to, że to zmienia te swoje kolorki, no i takie coś kosztuje 20 zł. Dalej dwa dość podobne do siebie skiny, AWP Czarny Nil oraz AK-47 Stalowa Delta. Są dość proste, czarne, natomiast bardzo fajnie widać w gierce na nich też żłobienia. No i prezentuje się to przyjemnie i też nie są drogie, no bo AK kosztuje 8,50, natomiast AWP 10. Dalej mamy nuklearny ogród za 22 zł. Jak widzicie, tutaj mamy przewagę jasnego zielonego, taki trochę budżetowy gamma Doppler, no i przyjemnie to siedzi. Następnym skinem jest Góra Fuji za 21 zł. No i fajne jest dobranie tych kolorów, no i mamy tutaj jako element główny po prostu tą górę. No i ostatni skin to M4, szkło ołowiowe za 26 zł. No i kurczę, to też tak bardzo mi siedzi, że to jest takie tanie, to jest dla mnie niepojęte. Kurczę, strasznie mi się podoba ta kolorystyka, nie? Więc to była moja taka lista. Napiszcie, co myślicie, czy według was są jeszcze jakieś takie fajne skiny niedoceniane. Dzięki za dziś, do następnego, cześć, pa pa.